Do uruchamiania wycinania ekranu w systemie Windows możesz użyć skrótu klawiszowego, przytrzymując klawisz Windows, przytrzymaj klawisz Shift oraz naciśnij raz na klawisz z wizerunkiem litery S. Można natomiast aktywować otwieranie tego narzędzia poprzez naciśnięcie na jeden klawisz, którym jest klawisz Print Screen. Aby to zrobić, wykonaj następujące czynności. Naciśnij na ikonę Start i otwórz ustawienia. Wybierz kategorię Ułatwienia dostępu. W sekcji Interakcja naciśnij na pozycję Klawiatura. Naciśnij na przełącznik opcji Użyj klawisza Print Screen, aby otworzyć wycinanie ekranu. Gotowe. Od teraz możesz otwierać wycinanie ekranu poprzez naciśnięcie tylko na klawisz Print Screen. Aktywacja tej opcji nie wyłącza domyślnego skrótu, więc możesz również korzystać z niego. To już wszystko. Do zobaczenia wkrótce.